Posiedzenie Komisji Śledczej do zbadania legalności, prawidłowości oraz celowości czynności operacyjno-rozpoznawczych podejmowanych między innymi z wykorzystaniem oprogramowania Pegasus przez członków Rady Ministrów, służby specjalne, Policję, organy kontroli skarbowej oraz celno-skarbowej, organy powołane do ścigania przestępstw i prokuraturę w okresie od dnia szesnastego listopada dwa tysiące piętnastego roku do dnia dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Na podstawie listy obecności stwierdzam kworum. Dzisiejszy porządek dzienny posiedzenia przewidywał przesłuchanie pana Zbigniewa Ziobro, który, jak widzimy, nie stawił się po raz kolejny na wezwanie komisji. Szanowni Państwo, do tej pory Zbigniew Ziobro otrzymał cztery wezwania. Dwa wezwania usprawiedliwił skutecznie, przedstawiając stosowne zaświadczenie lekarskie. Po tym, jak przedstawił zaświadczenia lekarskie, komisja wystąpiła do Prokuratury Krajowej o powołanie biegłych celem zbadania stanu zdrowia. Po tym, jak komisja otrzymała od biegłego lekarza sądowego opinię, która jasno świadczy o tym, że Zbigniew Ziobro może stawić się na wezwanie komisji i odpowiadać na pytania, Zbigniew Ziobro już dwukrotnie nie stawił się na dzisiejsze posiedzenie. Szanowni Państwo, w tej sytuacji proponuję, abyśmy rozpoczęli dyskusję nad wypracowaniem scenariuszy dalszego postępowania. W tej chwili jako komisja powinniśmy wystąpić z wnioskiem o jego ukaranie za niestawiennictwo i nałożenie kary porządkowej do Sądu Okręgowego w Warszawie, ale równocześnie jako komisja powinniśmy złożyć wniosek o doprowadzenie, zatrzymanie i doprowadzenie Zbigniewa Ziobro przed komisję, równocześnie występując do prokuratora generalnego o to, aby rozpoczął procedurę, w wyniku której Sejm wyrazi zgodę na ściągnięcie immunitetu panu Zbigniewowi Ziobro. Otwieram dyskusję w tym temacie. Bardzo proszę, Tomasz Trela, pan przewodniczący, bardzo proszę.
Bardzo dziękuję, pani przewodnicząca, Wysoka Komisjo. czternastego października, jak wzywaliśmy pana Zbigniewa Ziobro, trzy godziny przed przesłuchaniem pan były minister sprawiedliwości opublikował zdjęcia ze swojej choroby i ze swojego stanu zdrowia. Wtedy miało to przykryć jego niestawiennictwo. Wtedy była taka narracja od samego rana, że jest ciężko chory, że jego stan zdrowia nie pozwala na to, żeby przyjść przed komisję i zeznawać. Myśmy od samego początku nie negowali choroby pana ministra Ziobry, ale czekaliśmy i poprosiliśmy o opinię biegłego lekarza sądowego, żeby mieć pełną jasność, czy on przed komisją może zeznawać. I taką zgodę, taką pełną jasność w opinii otrzymaliśmy. Wtedy czternastego mówiliśmy, że to jest wytrych, to jest granie na emocjach i absolutnie od samego początku się nie pomyliliśmy, dlatego że już piętnastego października pan Zbigniew Ziobro pobiegł do prokuratury w Sieradzu, żeby składać zeznania, ale jako pokrzywdzony. To czarno na białym ilustruje i obrazuje, że pan Ziobro wybiera sobie te instytucje i ten czas, kiedy jest mu wygodnie albo kiedy mu jest niewygodnie. Przed komisją śledczą do spraw Pegasusa stanąć mu jest niewygodnie, dlatego że pytania, które by były do niego zadane i odpowiedzi, które musiałby udzielić, pokazywałyby czarno na białym, że oprogramowanie Pegasus zostało zakupione nielegalnie i oprogramowanie Pegasus było wykorzystywane nielegalnie. I tego Zbigniew Ziobro boi się jak diabeł święconej wody. I on absolutnie będzie robił wszystko, będzie wykorzystywał każdy moment, żeby uporczywie unikać stawiennictwa przed Komisją Śledczą do spraw Pegasusa. Ja chciałbym w pełni przychylić się do tego, co powiedziała pani przewodnicząca Magdalena Sroka. Kara porządkowa to rzecz oczywista i naturalna, ale my nie powinniśmy już dłużej czekać. My nie powinniśmy dawać jeszcze jednej szansy. My powinniśmy dzisiaj wystąpić do sądu z wnioskiem o zatrzymanie i przymusowe doprowadzenie i jednocześnie powinniśmy uruchomić instytucję i procedurę uchylenia immunitetu poselskiego, żeby nie było absolutnie żadnej wątpliwości, bo żeby zatrzymać posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej i żeby go doprowadzić, taki immunitet musi być w tym zakresie uchylony. Dość tego i dość tej zabawy ze strony pana Zbigniewa Ziobry. Ja wiem, że jemu jest pewnie bardzo ciężko wejść w nową rolę. On osiem lat czuł się bezkarnie. On osiem lat uważał, że może zrobić absolutnie wszystko i nikt i nic mu żadnych zarzutów, żadnego pytania niewygodnego nie postawi. Ten czas, panie Ziobro, się skończył. Skoro nie chce pan przyjść dobrowolnie, przyjdzie pan doprowadzony przez funkcjonariuszy policji. Dziękuję.
Dziękuję za ten głos. Kolejny zgłosił się pan poseł Witold Zembaczyński. Bardzo proszę.
Dziękuję wielce, szanowna pani przewodnicząca, Wysoka Komisjo, państwo doradcy. Mamy sytuację następującą. Otóż Dwa nieusprawiedliwione stawiennictwa Zbigniewa Ziobro rysują się następująco. W pierwszym przypadku na poprzednie przesłuchanie mamy do czynienia z, z doręczeniem zastępczym oraz w dniu dzisiejszym komisja posiada informację o tym, że Zbigniew Ziobro za pośrednictwem doręczenia realizowanego przez policję na dzisiejsze wezwanie, na dzisiejsze przesłuchanie otrzymał wezwanie. Co istotne, odniósł się również do dzisiejszego stawiennictwa na swoich mediach społecznościowych, strasząc niejako komisję, co w pełni dzisiaj uzasadnia wniosek, który chcę Wysokiej Komisji przedłożyć o podjęcie uchwały w zakresie skierowania do prokuratora generalnego wniosku komisji o rozpoczęcie procedury uchylenia immunitetu, dlatego że sam wpis pana ministra i dwa skutecznie doręczone wezwania świadczą o uporczywości niestawiennictwa, czyli po pierwsze jest to wniosek do prokuratora generalnego o rozpoczęcie procedury zdjęcia immunitetu, oczywiście wniosek o ukaranie świadka za brak stawiennictwa i w konsekwencji po uzyskaniu w wyniku głosowania na sali plenarnej uchylenia immunitetu w zakresie doprowadzenia na tej podstawie wniosek do Sądu Powszechnego o doprowadzenie na przesłuchanie już w terminie wynikającym z, z tych procedur, które dzisiaj zainicjujemy, czyli niejako takie trzy wnioski: ukaranie, doprowadzenie, ściągnięcie immunitetu i doprowadzenie finalnie za pośrednictwem sądu. I to właściwie chciałbym, żeby zostało dzisiaj przez komisję przegłosowane. Bardzo dziękuję.
Dziękuję. Małe sprostowanie. Pan Zbigniew Ziobro nie przyjął wezwania, natomiast policjanci poinformowali go o terminie i stosowne notatki trafiły do komisji. Oczywiście zaraz poprosimy doradców, żeby się wypowiedzieli w tej kwestii. Pan przewodniczący Marcin Bosacki prosił o głos. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, pani przewodnicząca, szanowni państwo. To jest chwila ważna dla powagi państwa polskiego. Każde państwo ma jeden główny obowiązek: chronić bezpieczeństwo swoich obywateli. Użycie Pegasusa bez należytych certyfikatów dla środków inwigilacji używanych przez polskie służby, kupno go z naruszeniem prawa i narastające w obywatelach polskich przekonanie, że Pegasusa, tego najbardziej inwazyjnego narzędzia inwigilacji dostępnego wówczas na świecie, używano do tego, aby zmienić wynik wyborów w dwa tysiące dziewiętnastym roku, e, narusza to poczucie bezpieczeństwa obywateli i poczucie zaufania do państwa.
Kto z użycia i zakupu Pegasusa powinien przede wszystkim się tłumaczyć? Przed Komisją Śledczą Sejmu Rzeczypospolitej, którą, przypominam, powołał jednomyślnie cały Sejm, łącznie z wszystkimi obecnymi na sali posłami PiSu, który następnie po paru miesiącach zaczął tą komisję bojkotować. Otóż wyjaśnienia w tej sprawie powinni głównie złożyć ówcześni szefowie służb specjalnych, które używały Pegasusa, panowie Bejda i Pogonowski oraz pan Ziobro.